Yo, siemanko, z tej strony Chris. Dzisiaj zagramy se, wiadomo w co, Brawla. Tylko dzisiaj se zagramy nie na tym koncie, tylko na drugim koncie zagramy. Dlaczego? Bo na drugim, jak widać, pobijałem. Postanowiłem, że to jedno odbiorę, ale nie wszystkie odebrałem, bo wiecie, ile mam tego. Dzisiaj wracamy z powrotem, bo wtedy zdobyłem właśnie tego Colta i Jackie. I teraz chyba będę wbijał, bo największą pasę mam 21. Chcę zrobić też dużą pasę na tym, mieć na niej więcej niż 21, ale nie uda mi się to, dlatego nie gram. Na razie se pogram chyba Coltem.
Brawn and beauty.
Wbijmy na Colcie którąś tam rangę i dopiero pomyślimy. Więc zagrajmy z Knockout, bo Knockout to jest jedna z moich takich ulubionych map dla paru osób. Dla trzech osób. To jest jedna z moich właśnie ulubionych tych. Albo gorąca strefa. Gorąca strefa? Nie wiem, czy to tak to się nazywa.
Brawn and beauty.
Chyba tak, gorąca strefa. No wiecie, w tym kółku stoi się cały czas. Bo dawno, wiecie, nie grałem. Rok. Więc wiecie. Skoro z rok nie grałem, to już tam nie pamiętam właśnie te wszystkie. Duo, solo. Te wiecie, diamenty. I batalia, i jeszcze ich jest parę. No ale nie zawsze dostaję jakoś hiper duper dobry team. Teraz będę przegrywał, gdy to nagrywam. Kurczę. Najgorzej, że ona wzięła Bibi. Po co Bibi na knockout? Rozumiem na blisko, ale na pacie rozwaliła jedna Jackie. Nie gram z Coltem. Trochę.
Time for trouble.
Za kim by tu zagrać? Nie mam jakoś tutaj na tym koncie super duper postaci. No to chyba nam zostało grać Jessie. Możemy zagrać, ale nie wiem, czy nie zagrać Jackie. W sumie ja bym raczej zagrał tą Shelby i wbił na 20 rangę. Co sobie powbijajmy. <coughs> A jeszcze piłka jest 5 na 5 na 5 piłka. Kiedy są rankingi? Wiecie, te takie... No wiecie, te rankingowe gdzieś tam tu bywa. Te medaliony? Nie. Bo wiecie, gdzie się to zdobywa te takie star dropy.
O kurde, chłop. O, ja nie mogę. No i co ten chłop mi zrobi? Tylko podejdź. Dawaj, no chodź, no chodź. Teraz ucieka. O, teraz to lamusie. Zostaw to. Kysz. O kurde, moją biją. O, ty chodź tu. Weź, spadaj. O nie, idą po mnie, idą po mnie. To nie uciekamy. Jesteśmy okej już. Kurde! Dlaczego on się nie zrespawnił?
Let's go get
Jednak nie gram nią. Zagrajmy El Primo. Mam to gdzieś ze spadłem z tego. Co by tu zagrać? O, nagrodę bym zagrał, ale nie wtedy, nie tym. To wtedy nią zagram.
Where will I put my friend?
I teraz będę dawał zagraj ponownie. Bo powiem wam, że dawno nie grałem. I odcinki będę chciał robić często z Brawla. Bo ostatnio, wiecie, na telefon to szybko.
Where will I put my friend?
Tylko na komputerze też będę robił odcinki, żeby zaraz nie było, a tam już przestanę robić nagle z komputera i przejdę na telefon.
Where will I put my friend?
Może już mniej trochę być tych odcinków z komputera.
No, you didn't.
Znaczy będzie ich dużo, tylko w takim sensie, że on się rzadziej pojawiać. W wakacje się planuje robić 4 dziennie, na przykład wrzucać odcinki. Albo teraz ferie, to jutro mogę ponagrywać jakieś odcinki. Ja mam nawet zapasy odcinków, których nie powrzucałem jeszcze nawet.
I'm in the lead. Constructing. Oh no!
No i po co on tam idzie? O, nie mogę dać zagraj ponownie. O nie.
We can do this!
To chyba bierzemy Jackie i idziemy na solo. To jest idealna mapa dla Jackie. Jeszcze ją sobie ulepszymy w... Ten raz ulepszyliśmy, więc... Ile miałem razy karnet w Brawl Starsie? Na pierwszym koncie miałem fusz 10 albo 12 razy, dużo razy miałem. A jeżeli chodzi o na tym koncie, to nie wiem, mogę mieć na przykład, nie miałem jeszcze jednego, bo ja te konto ogólnie to wczoraj założyłem w noc, tak na noc, jeszcze jak byłem, jeszcze jak mnie nie było w domu.
Why I order?
Dobra.
Come to Jackie and get some snacky.
Czekaj, coś się uleczyć i omijać jego strzały. Się będzie tak pewnie. I tak go zabiję, ale no.
I got plenty more where that came from.
Dobra. Teraz czekać na tego chłopa, który się znając życie ukrywa.
Jacked up Jackie does it again.
Tam jest ta, no właśnie, ta Emz. Chodź tu!
Come to Jackie and get some snacky.
W ogóle ja za chwilę chyba powinienem mieć do odebrania pewną rzecz, postać jakby za chwilę mieć. Daryla albo Penny. I bierzemy Daryla.
I'll fix this situation.
Nie wiem, czy się opłacało. Moim zdaniem by się nie opłacało. Właśnie. Penny. Myślę, ona też jest dobra, ale to ona ma strzał taki... To tyle, a Daryl i tą wieżyczkę.
You look bored. Holy!
Okej. Jest to sam? O, ty, chodź tu. Tu.
Yeah! You started
Tam też wejść. Hej.
You look bored.
Dobra, nie dajemy ciągle.
Time to
Zagraj ponownie. Dobra, i kolejne. To co, dobijamy do tego 1000 rankingowe? No bo już od 1000 będę już mógł. Mi zostało jeszcze 100 pucharków, jakbyśmy dzisiaj wbili. Ale to na jakieś na nie możemy wbić. Ale El Prima już mogę, bo to El Primo to mi się wydaje, że to szybkie te rundy. Jeżeli chodzi o te drugie konto, co planuję na nim zrobić? Nie chcę na nim wydawać pieniędzy. Nie wydam na nim pieniędzy. Dlatego chcę tak zrobić, by grać, grać, grać. Zanim się tam zdobyć te 10 tysięcy pucharków.
I zostawić to na dobry moment, jak dobijecie mi tam 200 subów. I wtedy otworzę całą aleję pucharków. Dlatego to jest to wyzwanie. Na pewno mi się oczywiście nie uda tego zrobić na przykład jutro, bo nie biję tyle pucharków. No ale myślę, że tak za miesiąc, jeżeli będę grał codziennie i nawet długo. No wiem, że jutro chcę też długo pograć. I jeszcze dzisiaj na stówę pobijam jeszcze dzisiaj 200 pucharków. Tylko nie wiem, czy na tym koncie, czy na drugim, więc wiecie. Bo te drugie to nie było jak myślałem, więc tak wiecie, to jak głupy założyłem konto. 3, a jeden musi być złoty. Działa mnie. Kurde, zabiła mnie.
For pain and for glory!
Dobra, 20. I właśnie za godzinę będę mógł odblokować, czyli o 20 chyba pierwszej, jeżeli się nie mylę, będę mógł odblokować. Chcę na pewno dozbierać do 10 tysięcy. Długo to będzie zbieranie. Dotąd. Tyle odbierania. I tyle może mi postaci z tego nalecieć. No nie? Może to nie jest jakoś hiper duper dużo, wiecie, tych postaci. Ale wiecie, w 2 dni, można powiedzieć, albo w jeden dzień wbić 1000 pucharków. Poza tym jakoś nie miałem nigdy takiej fazy. Jak byłem młodszy, to dużo grałem w Brawla. I ja telefon mam 2 lata, więc iPhone'a, bo nie przerzucałem konta z tableta czy z innego telefona. Na tablecie, który mi już nie działa, w sensie trzeba go bym musiał zmienić, wiecie, do tego, co naprawia te tablety. I on by musiał go zrobić. No i wtedy bym może odzyskał konto, raz miałem na nim wtedy karnet, tak wiecie. Ale za to nawet dużo puszek, 13 tysięcy, to nie jest jakoś super duper dużo, ale no, wiecie, to na pewno nie jest jakoś bardzo mało. Powyżej 10 tysięcy, albo nawet 14 tam miałem. Nie pamiętam już nawet, kiedy przestałem grać, bo to tam jak mi się tablet to było 6 lat temu. Nie, nie 6. 4? 3 może? Nie pamiętam. Już wiecie.
Gdzie to nasz piesek?
I'm number one! Don't mess with Jess!
Tylko nagram tego parę odcinków, w sensie dzisiejszej gry.
Where will I put my friend?
Dlatego, że nie wiem, czy mi się jakby wszystkie zmieszczą, bo ja nie wiem, ile tam mam dużą galerię, wiecie, i muszę, wiecie, te po prostu ja nagrywam film, wiecie, wrzucam go i usuwam. Żeby mieć po prostu mniej miejsca na telefonie, by nagrywać więcej.
Jess will fix it.
I właśnie powiem wam, że taką fazę złapałem i fajnie mi się gra w Brawl Stars, ale teraz już nie ma Brawl Stars, muszę tego chłopa zabić. Jestem jakoś słaby. No słabiutki jakiś. Ale jednak,
Sorry.
które konto, jeżeli wolę? Nie te nowe, te stare, czyli nie te, nie chodzi o te, nie chodzi o te, że wolę te, wiecie, te z 28. Nie te, wiecie, co teraz mam. To chodzi mi o te stare, bo ono ma 2 lata chyba, albo rok. Nie pamiętam tam. Wiem tylko, że uważam, że 28 puszek to jest mało chyba. No nie wiem, dobra, ja się nie będę wypowiadał, bo mogę głupoty gadać. Są osoby pewnie, które mają rok telefon i mają 2 razy tyle puszek. Ajajajajaj. O, nie uciekaj! Tak cię zabiję. Tyle miał chłop do powiedzenia.
We can do this!
Dobra, idealnie. Czyli zdobyliśmy to. Star Dropa, tylko szkoda, że już to usunęli, że nie mogę tego stąd na przykład odebrać. Dobra, no i wiecie, no i teraz nie wiem, czy grać nią dalej, czy zmienić na kogoś innego.
Feel the power of music. I'm ready to serve.
Ale
I'm ready to serve.
i po prostu nie wiem, też jest za dużo postaci mam. O nie, mogę zmienić go! Jestem super ID zalogowany i dlatego nie wiem, tego mogę zmienić na tego, wiecie, takiego innego. Na dwóch kontach jestem jakby co zalogowany, bo się przelogowuję, więc to jest logiczne.
Ready for another?
Możecie pisać jakieś pytania w komentarzu, ale nie takie na przykład, że jakie na przykład, nie wiem. No wiecie, takie nie pytania, że na przykład, nie wiem, czy ja lubię, nie wiem, jakieś tam, czy ja lubię jakieś rzeczy, typu na przykład, czy ja lubię Snickersa. Na przykład takie. Ale mi tak rzadko piszecie, a tyle osób nie w miarę, bo 200 osób to jest w miarę dużo. Więc wiecie, no nie jest to hiper duper dużo, ale no jest. Więc w sumie 16 tysięcy osób obejrzało mój film.
I'm ready to serve.
Czy będzie odcinek ze Schoolboy Runaway? Z tego dzieciora? Czy będzie, wiecie, mnie się pytać? Ja tą grę usunąłem. Zapłaciłem, nie żartuję. Nie usunąłem jej, tylko też w nią przestałem już grać. No i wiecie, no i przestałem nią grać i już nie gram. Więc wiecie. Coś tam się gra w nią. Będę w niej odcinek, bo całą, ale no wiecie, ja bym wolał zrobić, bo to oni jak pobierają, to oni mają zmodowaną wersję, przez którą pobierają, a ja nie chcę tej modowanej wersji. Znam tylko kody na pewno, niektóre. No ale no wiecie, ta modowana wersja to wiesz, tak pobierać, cholera wie. Więc wiecie. Dobra, widzowie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Odcinek jeszcze dzisiaj będę robił z Brawla. Tylko no, muszę parę rzeczy zrobić. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć, siema.